Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry w czwartym odcinku. Tak, tak, trochę mnie tutaj nie było, ale to dlatego, że mój organizm potrzebował czasu. No czasu, żeby się zregenerować. I to też ważne w procesie uwalniania emocji. Poza tym zaabsorbowały mnie obowiązki zawodowe. Wzięłam trochę na swoje barki. <laughs> Może trochę za dużo. A bark symbolizuje moją zdolność do niesienia ciężaru. Na barkach spoczywają wszystkie moje radości, smutki, obowiązki i obawy. Ile razy pomyśleliście sobie, ile ja mam na głowie, a ile ja dźwigam na moich barkach? Właśnie, na barkach. Wszystko na moich barkach. Czy masz wrażenie, że wszystko jest na twoich barkach? Gdzie nie masz wsparcia? Czym zatem jest ten bark dla twojego organizmu? To konflikt dźwigania wszystkiego, braku zaufania i zmartwienia, brak wsparcia. Generalnie układ kostny mówi nam o poczuciu wartości. Kiedyś złamałam piąty palec w stopie. Wiem, co to problemy z kolanami i zerwane więzadło krzyżowe w kolanie. Ale dzisiaj dopiero wiem, jakie wtedy konflikty mi towarzyszyły i jakie powinnam była sobie zadać pytania. Stopy mówią o konfliktach związanych z utratą gruntu pod nogami, utratą własnej wartości w związku z przemieszczaniem się, z brakiem kontaktu z rzeczywistością, z utknięciem, ugrzęźnięciem zobowiązania wobec innych. Mówią o poruszaniu się w złym kierunku, ignorowaniu swojej intuicji, o braku szerszej perspektywy i niemożności trzymania się czegoś, o nieumiejętności wczepiania się w coś. Czyli skoro łamię wtedy piąty palec, to ujawnia się, że znalazłam się w ślepym zaułku. No tak, moje drobne przyzwyczajenia nie dają mi poczucia bezpieczeństwa, ale jednocześnie potrzebuję zmian. Mogę trochę być takim <laughs> bujającym w obłokach lekko duchem, trochę artystą, no zresztą artystką jestem, która żyje w świecie wyobraźni. Być może świadomie lub nieświadomie ignoruję pewne istotne szczegóły, a ten uraz każe mi się przebudzić, być bardziej czujnym i uważnym i podjąć inne niż dotychczas decyzje. A skoro przydarzyło mi się to złamanie małego palca i to jeszcze piątego palca, to znaczy, że mam silną potrzebę uwolnienia się w pewnym aspekcie mojego życia, który może mieć związek z władzą lub autorytetem. Może chodzić także o tajemnicę, którą noszę w sobie od bardzo dawna i która zjada mnie od środka, bo w końcu piąty palec jest bardzo blisko związany z sercem. Symbolizuje rodzinę, a także wszelkie aspekty rodzinne mojego życia. Przede wszystkim miłość i harmonię w rodzinie.
Jak widzicie, o palcu, o moim złamaniu mógłby powstać kolejny podcast. Może tak właśnie będzie. Może to mnie zainspiruje. Widzicie, dopiero teraz znam te wszystkie inspirujące pytania, które mogłabym zadać osobie, która tak jak ja miała uraz stopy, która ma problemy z kolanami. Na przykład mogłabym jej zadać takie pytanie, z kim pragniesz stworzyć bliższe relacje? Z jakiej stabilnej sytuacji chcesz się wyrwać? Widzicie? Dokładnie to było moim konfliktem w tamtym czasie. Z tym się zmagałam i na te pytania szukałam odpowiedzi. <laughs> Ale o kolanie i więzadle w kolejnych odcinkach. Dzisiaj chciałabym wrócić do tematu barku. Od niego <laughs> właśnie zaczęłam, ale potem jak to ja gaduła zrobiłam sobie długą dygresję o stopie, <laughs> o złamanym palcu, stopy i kolanie, jeszcze o więzadle. No proszę was, ja to potrafię, co? Dosyć dygresji, kochańska, ty się uspokój, ja cię przywołuję do właściwego tematu. Chciałabym wrócić do barku, ale też trochę inaczej. Abyście spojrzeli na totalną biologię, która nie jest tylko rozwiązywaniem, można powiedzieć, naszych konfliktów psychicznych, emocjonalnych, ale łączy się również z czymś bardzo ważnym i magicznym, z naszymi korzeniami, z tym skąd i od kogo pochodzimy, jakie ogony karmiczne ciągniemy, jakie rodowe, pokoleniowe traumy stały się naszym udziałem. Ale super temat, co? Zważywszy na wczorajszą pełnię. Tak, no tak! Znowu jesteśmy w energii pełni. Co więc spełnię dzięki tej pięknej, ognistej pełni w znaku barana? <laughs> Na pewno spełnię obietnicę i będę kontynuować historię mojej koleżanki i jej bólu barku. Otóż kontuzja barku mojej koleżanki wzięła się po upadku z konia. Oprócz bólu, który jej wtedy towarzyszył, miała też uczucie zastygania i taką nieruchomość. Do tego stopnia, że nie mogła nawet używać samodzielnie dezodorantu w kulce. Boli ją dzień i noc. Pojawiają się więc nieprzespane noce i ogromna frustracja. Diagnoza to zaciskające zapalenie torebki stawowej, tak zwany zamrożony bark, który samoistnie pojawia się u kobiet po czterdziestce i samoistnie znika, kiedy nastąpi przebudowa struktury. Ale może to trwać rok, a nawet dwa. A zatem mówi nam o jakimś zatrzymaniu, nieodpuszczaniu, o stawaniu się chłodnym i zobojętniałym w stosunku do czegoś, co robię. Jest jakieś silne napięcie, które wskazuje, że tak naprawdę chciałabym coś zrobić innego niż robię w tym momencie.
A to ważne, bo etymologicznie bark jest jak wielki miecz, który tnie. A zatem jego dolegliwość może wskazywać na okoliczności związane z funkcją cięcia. Na przykład y, muszę, chcę coś przeciąć, odciąć się od czegoś albo od kogoś. Muszę podjąć decyzję, a nie mogę podjąć tej decyzji. Czuję się zablokowany albo zablokowana, boję się, że ktoś ode mnie odejdzie, czyli ode mnie się odetnie. No właśnie. I słuchajcie, tutaj pojawiają się historie ze snów mojej koleżanki i jej męża, które wydawałyby się tylko snami, a może są właśnie snami proroczymi, które dają odpowiedź, dlaczego pojawiła się ta dolegliwość, ten ból barku. Jeden sen mówi na przykład o małej dziewczynce, która stoi na moście i nagle dostaje jakiś piękny dar, jakiś prezent, może pokoleniowy dar. Inny sen z kolei opowiada o kacie, który ciągnie kogoś za ramię, ktoś jest wleczony i odczuwa bardzo silny ból, ból ramienia. Pojawia się więc aspekt trzymania, a nawet zaciskania. Jest też historia prawdziwa, która się wydarzyła w rodzinie tej mojej koleżanki. Jej umierająca młodo babcia, ma trzydzieści osiem lat w chwili śmierci, trzyma za rękę swoje małe dzieci. Jedna córka ma może dziewięć, a druga dziesięć lat. W tym rodzie są też kobiety trzymające mężczyzn, aby nie odeszli. I te wszystkie kobiety z rodu łączą się w kręgu, dając przekaz tej mojej koleżance, że to ona jest najsilniejszą z rodu i że to ona powinna coś zrobić, zatrzymać coś, przez co one tak cierpią czy cierpiały. Jejku, słuchajcie, normalnie mam ciarki, jak to pięknie się łączy, układa w całość, jak te puzzle zaczynają do siebie pasować. Jest też historia kobiety bardzo eleganckiej, pięknej, dobrze ubranej, która idzie ulicą i wyrwana jest jej torebka, a w tej torebce najprawdopodobniej ma jakieś klejnoty rodowe. Czyż nie wspaniale łączą się te historie? Ta ze snu o tej małej dziewczynce, która otrzymała pokoleniowy dar, z tą właśnie o tej kobiecie idącej ulicą. Można mówić, że przez te sny albo przez to odkrywanie tych tajemnic rodowych dowiadujemy się o tym, dostajemy jakąś informację, jakiś przekaz, który ma spowodować, że albo zmienimy coś w życiu, albo mamy to zrobić, albo do czegoś zostałyśmy powołane lub wyznaczone przez nasz ród. I co? Jak się z tym czujecie, kiedy to słyszycie?
Myślicie, że opowiadam wam o jakichś szamanizmach, przepowiedniach, bujdach, pseudowróżbach? Takie bujdy na resorach? I co one mają wspólnego z tą kontuzją, która przecież nie pojawiła się znikąd. Ona powstała po upadku z konia, no tyle. Bawienie się teraz w badanie, po co ten upadek z konia, no był i jest oczywistym, że jest. No i że po takim upadku może pojawić się uraz. Po co są teraz rozważania na temat pokoleniowych darów albo przepowiedni? Czy to nie jest przesada i nadinterpretacja? Że to znaki, które mówią albo o przecinaniu, kończeniu jakichś rodowych karm, odcinaniu karmicznych ogonów? Serio? Mamy w to wierzyć i tak interpretować każde zdarzenie w naszym życiu? Czujecie to w ogóle? Uważacie, że to ma sens? Czy jest jakimś wymysłem? Fajnie by było, jakbyście odpowiedzieli. Podobno nic nie dzieje się bez przyczyny i nie ma przypadków, tak? Naprawdę? Hm. Jestem bardzo ciekawa waszych opinii. Jak wy się na to zapatrujecie? Czy widzicie w tym potencjał? Czy to ma sens? Czy to są te właśnie odpowiedzi dla tej mojej koleżanki, po co się przydarzył jej ten zamrożony bark? Czy poczuje się przez to lepiej? Czy ból ustanie? I to jest właśnie ciekawe, słuchajcie. Prawda? No właśnie, jak skończyła się ta historia? Czy ona się już skończyła? I czy ból barku ustał? Czy zamrożony bark tak samo jak przyszedł, odszedł? No właśnie. I po co jest nam ta wiedza? Czy ona rzeczywiście przynosi uzdrowienie? Czy jest tylko ukojeniem? Czy uświadomienie sobie tych rodowych tematów sprawi nam ulgę? Czy przestanie nas boleć? Mnie ta historia zafascynowała. Ja słyszałam ból w głosie mojej koleżanki, kiedy mi nagrywała tę historię. Słyszałam o nieprzespanych nocach. Pamiętacie, mówiłam o tym w podcaście o bólu. Kiedy ją usłyszałam w następnym nagraniu na Messengerze, brzmiała inaczej. Była wtedy już po ustawieniach, odkrywała tajemnice rodowe i miałam wrażenie, że w jej głosie pojawia się ukojenie. Jakiś taki spokój. Zresztą powiedziała mi, że lepiej się czuje i że ta wiedza jest dla niej ważna, wspierająca, tak jakby zrozumiała sens swojego cierpienia. Nie wiem. Chyba lubimy wiedzieć, po co coś się nam przydarza, albo jaka jest dla nas lekcja z życia, albo czego ta lekcja z życia miała nas nauczyć.
No i tak, kochani, zostawiam Was w tej magicznej aurze, właśnie po pełni, która różne rzeczy spełnia. No i byłabym bardzo wdzięczna, gdybyście podzielili się swoimi opiniami. Jak wy zapatrujecie się na ten, na ten właśnie aspekt totalnej biologii, który dotyka również tematów rodowych, pokoleniowych? Bo przecież jest to niezwykle ciekawe. Mówi się, że dziedziczymy schorzenia, że jest to genetyczne. Genetyczne? Może i tak. Ale skąd wiadomo, czy w rodzie dany konflikt pojawił się i czy został rozwiązany? A może został przekazany kolejnemu pokoleniu? I może prawdą jest, że ta koleżanka została powołana jako ta najsilniejsza z rodu, aby ten konflikt rozwiązać. I po to pojawia się choroba jako rozwiązanie konfliktu. Po to, by wesprzeć te kobiety z rodu i powiedzieć im, że to kurczowe trzymanie się czegoś wcale nie daje szczęścia. Że pomimo ich kruchości, delikatności, kobiecości, tej energii żeńskiej są silne i dadzą radę i że ten lęk tylko powoduje dodatkowe dolegliwości. Bo i tak na pewne rzeczy nie mają wpływu i że trzeba iść dalej. Nie wiem, może ja dywaguję. Przecież nie mam gotowej recepty. Nie znam też pokoleniowego przeznaczenia tego rodu. Nie znam też do końca rodzinnej ich historii. Ale myślę, że pewne rzeczy są po coś. Że to ma sens. Nie wszystko jest oczywiste. Powiem wam więcej, że wierzę w sens tego bólu, tego bólu barku. I lubię taką magię naszego życia, że nie wszystko jest jasne, oczywiste, że jest trochę tajemnic do odkrywania. Mm, naprawdę. W tej aurze tajemniczości połowy października, w tej zadumie, trochę melancholii, nostalgii, zostawiam was. Tulę was ciepło w energii tych przemyśleń i czekam na kolejne spotkania z wami. Totalnie was pozdrawiam. Cześć!